Was bardzo serdecznie. Pamiętajcie, możecie ze mną grać w Killera. Link macie, nie macie linka w opisie. Nie, nie macie, jestem chamem, nie macie linka w opisie. Żartuję, nie jestem chamem, tylko jestem dopiero co mam 5 subskrybentów, a więc nie wiem. Nagrywam przez boostera, tak jak ten, jak on się nazywał, Hello Pytykty. Polecam. Jest warto. I wchodźcie na Killera, bo możecie mnie tam spotkać. Jest na to, no, szansa. Niedługo będę miał swój klub w ogóle w Roblox XD, nie? Klub w Roblox. Zobaczę, jak stworzyć klub na telefonie. Klub na telefonie w Roblox. I może nam się to udać. Tylko że ja muszę gdzieś tu pójść, żeby killer. No tutaj będzie idealnie przy tych samochodzikach, gdzie się zrespiłem. Ja też się zrespiłem. Bo jestem Nie, nie zrespiłem się tutaj. Wcale nie O ty chamie jeden. Widzi, że już jest... Widzi, że nagrywam na YouTubie, już chce mnie zwalić. Zwalaj się sam. Nie? Okej. Ale proszę sobie wszystko. Dobra, ja też tak umiem. Gram na telefonie, wiem, nie mam komputera. Choć nie wiem, jak <laughs> nagrywać na komputerze, bo w ogóle nie mam. Mam laptopa, ale to ze szkoły. Bo mam lekcje zdalne. Wszyscy mają lekcje zdalne. Ale nie mówmy o takich rzeczach. Czekajmy. Dyn, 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 dyn. Dobra, żartuję. Co jeden dzień, jeden film. Kiedy się jakoś wyrobię z tym. A teraz cięcie. Dyn, dyn, dyn. Dyn, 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 dyn. Słuchajcie, wy też robicie melony? Wbijajcie na sklep Fireouta. Fireout nie wie, że ja nagrywam. Może i wie. Ale na 100% nie wie, no. Moje matki. Dobra, zmieniłem skina, kiedyś miałem na goło. Ale spodnie to miałem, spokojnie. Spodnie to miałem. Zobaczcie sobie filmy. Ej, ja jestem kozak. Ja lecę do wyjścia, jestem kozak.
Jestem kozak. Nie wiem. Jeden raz tu z kolegą, kiedy jakiś 30 level, 31 level był mordercą i tylko my zostaliśmy, to my o tutaj kampiliśmy. O tutaj, o tak. Kiedy już była tylko minuta do otworzenia tego, my tak kampiliśmy, to on zrobił tak. I nas zajebał. A więc nieważne. Nie wiem ile już, ale już ponad no 5 minut. Przyznajmy się, 4 minuty no. Z jakieś 10, z 11 minut filmu? Tak, z 11. Albo 15 może być. Elo? Pyk. Jakby co, ja mam 20 level i mam, jak widzicie, w Killersach mam tego za 2000. Nie wiem, ile na to zbierałem, ale bardzo dużo. O. Nie, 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 gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Wampir, wampir. Mi się w ogóle nic. O, tutaj 2000 kosztował. XD, nie? 2000. Get Premium. Napiszę cokolwiek. Ja mam VIPa i premium. Znaczy premium. Get premium. Ja mam premium. Error, bo ja mam premium. Wszyscy na YouTubie, którzy nagrywają Roblox, mają premium. Dobra, get ta mapa. Jeden raz się bawiłem z kolegą, że się ukryłem na tamtym drzewie, już nie widzicie. Nie, to no. Nie wiem od ilu, ale chyba od roku. Od roku nie jestem już killerem. 4 levele więcej. Ja idę do lodówki. Szybko, bo on się tu zrespi.
Ja idę do lodówki. Pychotka. A to też była benzyna. XD. Nie. On tu idzie, on tu idzie. Szybko, szybko, na górę, na górę, na górę. Jestem. Tutaj. Get me premium. Get me premium. Bo zawsze killer pack. A w ogóle jak ja wyglądam pod maską? Ty, tyry, tyry, ty, tyry, ty, tyry, ry. Tak wyglądam pod maską. Nie wiem, czy były komentarze hejterskie. Co masz pod maską. Ale nieważne. Nie lubię hejtów. Nie lubię hejtów. Bardzo nie lubię hejtów. A w ogóle ty mi wystaje. Dobra, nieważne. No teraz piękny podbródek, nie? To nawet ładnie wygląda. Taki wąsik. Ej. Jezu! Skąd on wiedział, że ja tu jestem? Ja muszę kampić przy nim. Yikes. No ja... Hejterzy. Hejterzy mi tylko nie pomogą. O, dziękuję. On nie jest hejterem. Ja mu wybaczam, on nie jest hejterem. On nie jest hejterem, bo on mi pomógł. A jestem chamem i nikomu nie pomagam. Walić chamy. Gdyby zostały dwie benzyny takie. Jakby co? To jest tak, że słuchajcie. Kiedy chcecie mieć to, to zbierajcie 4000 i go kupcie. Wiecie, szczurka. Tylko dlatego, bo wiecie co? Bo już nie da go się bo nie da już się go zrobić. Nie da się. Ja z kolegą, kolega we mnie wierzył, że chociaż mi się uda, nie? I się nie udało. Rzecz się udało. Miałem baterię i wyszłem.
O, pająk, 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 Jezu, pająk. Pająk, pająk, pająk. Jezu, po mnie pająk łaził, słuchajcie. Pająk. Dobra, on nie zna tej kampy. Jak mi zlagował SMS, słuchajcie. Mój telefon już na nic się nie nadaje. Mój telefon, przychodzą mu co chwilę jakieś wirusy, nie? Tędy. Żegnam. Rip. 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 Widzicie, jacy hejterzy. Widzicie, jacy hejterzy. Dupa. Dupa z hejterów. W zasadzie dupa z hejterów. To był koniec odcinka. Ja troszkę popchnąłem, dlatego. Cześć! A nie wyłączyło mi się, ty.